Hej, witam w trzecim odcinku podcastu Safona przed ekranem. Jak pewnie zauważyliście i zauważyłyście, miałam sporą przerwę w nagrywaniu. A to przez to, że w okresie świątecznym się rozchorowałam, długo do siebie dochodziłam, miałam też problemy z gardłem, no a potem chciałam najzwyczajniej w świecie odpocząć, zadbać o swoją głowę i dobrostan. Więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. Na szczęście wracam do Was cała i zdrowa w tym nowym roku i to z naprawdę zacnym tytułem. Jestem świeżo po seansie Tár i to była miłość od pierwszego wejrzenia. Ten film niesamowicie mi się spodobał i łapię się na tym, że nie potrafię przestać o nim myśleć. Rzadko mi się zdarzają takie sytuacje, takie uniesienia po obejrzeniu filmu czy serialu i choć film obejrzałam w piątek, to już nie mogę doczekać się, kiedy będzie dostępny na jakiejś platformie, bo chciałabym go najzwyczajniej w świecie jeszcze raz zobaczyć. Naprawdę jest fantastyczny. Okej. Co sprawiło, że wpadłam w taki zachwyt oglądając ten film? Cate Blanchett. Cate Blanchett ubrana świetnie, skrojone marynarki i garnitury. A może Cate Blanchett, której bohaterka jest po raz kolejny nieheteronormatywna? Na takim, wiecie, queerowym podłożu pewnie ma to dla mnie olbrzymie znaczenie, jasne. Ale tym razem nie chodzi tylko o filmowy crush, o nieheteronormatywną główną bohaterkę. Cate Blanchett najzwyczajniej w świecie dała w tym a, filmie popis swoich e, aktorskich umiejętności. To jest aktorka o niebywałym talencie. Jej przygotowanie do roli, gra, gesty to prawdziwy majstersztyk, za który powinna otrzymać trzeciego Oscara. O czym jest właściwie Tár? Oglądając e, trailer filmu, byłam przekonana, że będzie to raczej taki, takie, taki autorski film, który jakoś nie przebije się do większej grupy odbiorców, e, że będzie to, będzie on przypominał taki thriller psychologiczny połączony z jakimś surrealizmem, a jednak nic bardziej mylnego. To wspaniale napisany dramat, któremu nie brakuje również błyskotliwego poczucia humoru, a ja uwielbiam takie kombinacje.
Główną bohaterką jest Lydia Tár, światowej sławy dyrygentka, która na koncie ma liczne sukcesy. I wiecie, jest mądra, inteligentna, ambitna, pełna pasji do tego, czym się zajmuje i co najważniejsze, jest głodna nowych wyzwań. Można by pomyśleć, że w dobie, kiedy kręci się coraz więcej filmów o silnych bohaterkach, które mają inspirować widzów i widzki, przede wszystkim widzki, i gdy i, i teraz też są, jest ten taki moment, gdy przedstawiamy właśnie też historię, bazujemy na e, prawdziwych kobietach, na ich historiach. E, postać Lidii jest tymczasem fikcyjna. I tak na dobrą sprawę podczas seansu przekonujemy się, że bliżej jej do antybohaterki niż do bohaterki. Osobowość Lidii bowiem wpasowuje się bardziej w takie, powiedziałabym, męskie wzorce. Mm, jej etyka pracy przypomina mi taki model tak zwanej boss bitch. Lidia też lekceważąco odnosi się e, do takiej perspektywy gender. Też nie jestem pewna, czy ona w ogóle określiłaby się mianem feministki. I to jest właśnie też bardzo ciekawym takim punktem w tym filmie. Reżyser i jednocześnie scenarzysta filmu, Todd Field, raczej skupia się w tym obrazie na władzy i hierarchii. Nie tylko tej w pracy, ale również międzypokoleniowej. Ja osobiście świetnie bawiłam się podczas filmu, wychwytując modele pokoleniowe. Są tu na przykład świetnie sportretowani studenci i problem z cancel culture yy, oraz problem yy, na temat yy, po, yy, takiej poprawności politycznej. Mamy też yy, przedstawionych, yy, a raczej przedstawioną jedną młodą studentkę, yy, która nie szuka w swoim życiu raczej takiego autorytetu, e, mistrzyni. E, wydaje mi się, że ona w ogóle tak mm, nie czuje tej hierarchii i takiego tego poziomu, że ona nie, nie jest na tym samym jakby poziomie niż na przykład jej e, powiedzmy mentorka. Sama Lidia natomiast jest gdzieś umiejscowiona w centrum, szanuje dawnych mistrzów i swoich profesorów, jednocześnie dość pobłażliwie, powiedziałabym, i lekceważąco krytykuje starszych mężczyzn, którzy pracują dla orkiestry od lat, znają się od lat i oni reprezentują takich, powiedziałabym, dziadersów.
Władza tutaj przedstawiona jest z kolei na różnych płaszczyznach. Sam film zresztą jest wielowarstwowy. Mamy tutaj władzę na, podw- na podłożu wcześniej wspomnianej na przykład hierarchii w pracy, władzę jeżeli chodzi o ego głównej bohaterki. Zresztą w scenie początkowej Lidia opowiada, że dyrygując jest na przykład w stanie zatrzymać czas, by po chwili go znów ruszyć. Co szybko skojarzyłam z tym, że jawi się ona nam niczym bogini. Obserwujemy też władzę w relacjach międzyludzkich i związkach, no i kontrolę. Kontrola jest bardzo wyraźna w życiu Lidii. I w domu kobiety wszystko ma swoje miejsce. Jej harmonogram dnia wydaje się dokładnie ułożony. Lidia też jest zresztą bardzo świadoma siebie, kim jest, jakie robi wrażenie na ludziach. Świadoma jest swoich słów, ruchów. Po prostu ma kontrolę absolutną nad sobą. Zresztą sama muzyka sugeruje tak naprawdę tą kontrolę, ponieważ obserwujemy na przykład próby orkiestry berlińskiej, która gra klasyczne utwory, muzykę klasyczną. I ja tutaj nie stawiam się w żadnej takiej mm, postawie, że ja jest, mam jakąś wiedzę na ten temat, y, że jestem ekspertką w dziedzinie e, muzyki klasycznej, bo tak nie jest, ale mm, utwory, które są y, przedstawione w filmie, charakteryzują się ścisłymi y, regułami. Ten świat jest zakorzeniony w tradycji, w którym wydaje mi się, że nie ma miejsca na eksperymenta-, eksperymenty i wolność wyrazu. W pewnych scenach, w których Lidia opowiada o muzyce klasycznej, dowiadujemy się o technikach, które przez stulecia są stosowane i jakby właśnie tak zatrzymane w czasie. To są reguły, którym trzeba się podporządkować. I w scenach prób widzimy na przykład rozkład orkiestry, jak ta orkiestra jest umiejscowiona. I właśnie też orkiestra, ten cały system silnie bazuje na hierarchii. I jednak w jednej, i chyba w, właśnie w jednej ze scen Lidia mówi, do, zresztą do swojej córki, która się bawi, udając, że jest dyrygentem, że tam nie ma miejsca na demokrację. A z drugiej strony oglądając ten film, i to też właśnie mm, Reżyser zadaje nam poniekąd takie pytanie, yy, czy Lidia naprawdę zawsze stosuje się do tych reguł, yy, które jednocześnie tak gloryfikuje i wer- werbalnie wielbi. Bo oglądając ten film będziecie musieli sami same na to pytanie sobie odpowiedzieć. Silną stroną tego filmu jest fakt, że Todd Field nie moralizuje, nie gloryfikuje, pozostawia nam, widzom i widzkom, wolną przestrzeń do dyskusji. I ja miałam wrażenie takie, że on ufa naszej inteligencji. Tam pewne sceny, mimo że na przykład odczy-, odczy-, odczytujemy jakieś symbole, jakieś ukryte elementy, one nam nie walą tak prosto w twarz. To jest bardzo wszystko fajnie zniuansowane. Ja osobiście podczas filmu doświadczy, dość takiej doświadczyłam e, fascynującej rzeczy, ponieważ gdy tylko ujrzałam pierwszą scenę, w której widzimy główną e, bohaterkę, e, która przygotowuje się do wywiadu, Lidię, e, jestem najpierw zafascynowana. Nie znam jej, nie wiem, kim będzie. E, po prostu widzę twarz aktorki, którą znam, Cate Blanchett. E, w kolejnej scenie, e, gdy wymieniane są e, wszystkie osiągnięcia bohaterki, e, ona zaczyna mi po prostu najzwyczajniej w świecie imponować. E, lecz z rozwojem historii czułam, jak zmienia się moje postrzeganie Lidii. Stawała się dla mnie coraz bardziej surowa i bezduszna, wręcz momentami odpychająca, a w końcu taka, wiecie, malutka. Tak jakby reżyser stał przede mną i odzierał ją z warstw i na końcu pokazał mi zwyczajną kobietę, którą ja osobiście nie za bardzo polubiłam. Można pomyśleć, że poczułam się może rozczarowana bohaterką i jej charakterem, ale to w ogóle nie o to chodzi. Czasem właśnie czyjaś władza i osiągnięcia malują nam kogoś zupełnie innego przed oczami. Potrzebujemy czasu, by poznać czyjąś historię, zrozumieć pochodzenie pewnej danej osoby, gdzie się ta osoba wychowała. Trzeba zrozumieć mechanizmy działań tej osoby. No i na końcu wydaje mi się, że trzeba zrozumieć, że osoba, która ma na koncie tyle sukcesów i osiągnięć, na koniec dnia jest zwyczajnym człowiekiem, który też popełnia błędy, który nie ma krystalicznego charakteru.
i który zawsze, w każdym momencie może upaść z piedestału. Ale wiecie, to są takie moje rozkminy na temat tego filmu, więc to nie jest tak, że tutaj absolutnie to, co ja mówię, to tak jest. Po prostu ja tego rodzaju elementy właśnie yy, wyłapałam podczas oglądania Tár. Ten film mówi po prostu moim językiem. E, uwielbiam sposób, w jaki został on nakręcony. E, dominuje tu zimne światło, możemy nasycić się wspaniałymi wnętrzami, Berlinem w tle. Dialogi są, jak wcześniej wspomniałam, błyskotliwe, momentami zabawne. I nie powiem, często właśnie przez poprawność polityczną, a właściwie jej brak, jeżeli chodzi o Lidię, są zaskakujące i wywołują pewnego rodzaju oburzenie. Reżyser w mistrzowski sposób przedstawia nam wrażliwość na dźwięki i to jest też, uważam, bardzo istotny element filmu. Lidia, która ma prawdopodobnie słuch absolutny, jest bardzo wyczulona na dźwięki wokół niej, często nie potrafi ich zignorować, co sprawia, że doprowadza ją to do frustracji. Film przed, e, przypominał mi momentami taką, wiecie, grecką tragedię. E, właśnie dlatego, że obserwujemy w pewnym sensie utratę władzy, utratę kontroli przez kogoś niemalże wszechmocnego. A Lidia przynajmniej na początku właśnie na taką, wszech, taką wszechmoc, wszechmocną boginię, ona w ten sposób nam się tak jawi. Nie mogę również nie wspomnieć, że film również przedstawia nam problemy na przykład nepotyzmu, wykorzystywania pracowników, manipulowania nimi, no i no myślę, że nie będzie to zbyt wielkim spoilerem. Zresztą tutaj tak omijam takie też bardzo ważne elementy tego filmu, żeby po prostu dać Wam też przestrzeń i taki element zaskoczenia, jak będziecie oglądać ten film. Zresztą film prawdopodobnie niedługo będzie miał premierę w Polsce, dlatego nie analizuję go tak, też tak szczegółowo. Film przedstawia również taki klasyczny grooming, więc pojawiają się w, w nim bardzo aktualne problemy, o których coraz częściej dyskutuje się w sferze publicznej.
Mi najbardziej podoba się właśnie ta przestrzeń, jaką daje nam scenarzysta i reżyser filmu. Ta produkcja pozwala nam zaobserwować różne punkty widzenia. Zastanawiamy się, jak postrzegamy bohaterów i bohaterki, przynajmniej ja tak miałam. Jak zastanawiałam się, jak rea- zareagowałam na zask- zakończenie. To niesamowicie złożony i wielowarstwowy film, który udowadnia nam, że nic nie jest tak naprawdę czarne i białe. Ale dlaczego nie wspomniałam o, zresztą chyba tak mi się wydaje, najistotniejszym elemencie dla tego podcastu, czyli elemencie queerowym tego filmu. Przecież on tam jest. Lidia ma żonę i dziecko, są jednopłciową rodziną. W dodatku Lidia jest, jak wiele scen sugeruje, nie pozostaje obojętna na kobiece wdzięki, flirtuje, posyła kobietom wymowne spojrzenia. Ten aspekt jest dla mnie w tym filmie mega znormalizowany. Widzimy kobietę, która poza pracą lubi uwodzić, lubi być adorowana, a to, że jest nieheteronormatywna, nie jest problemem lub czymś, co nawet należy zaznaczyć w dialogu. Wszyscy wiedzą, akceptują ją i nigdy nawet o tym nie wspominają. I to świetnie zgrywa się z resztą historii. To nie jest film o lesbijce, dla której orientacja seksualna jest jakąkolwiek przeszkodą. Ona nie musi walczyć o akceptację i uznanie, bo poznajemy ją w tym momencie, gdy to wszystko ma. Natomiast tutaj e, taka mała ciekawostka. E, wyczytałam, e, że scena pocałunku z jej żoną, grana przez Ninę Hoss, e, nie była pierwotnie w scenariuszu. Prawdopodobnie pracując nad, pracując nad tą sceną, aktorki i reżyser postanowili ten pocałunek dołączyć, co dla mnie było po prostu takim, no najzwyczajniej w świecie ucieszyłam się, że chociaż przez y, parę sekund y, taki element jest dodany do filmu. Co mogę powiedzieć? Idźcie do kina, bo naprawdę warto. Warto dla samej Cate Blanchett, która jest w tym filmie według mnie no, no wybitna i jest to póki co, według mnie oczywiście, jej rola życia. Dajcie znać, czy widziałyście, widzieliście już Tár i co o nim uważacie. Ja się z Wami tymczasem żegnam i do usłyszenia niebawem. Pa!